Moja droga Wago, witam Cię bardzo serdecznie na Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Cię na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie, ło, u Ciebie się dzieje, bo Ty tutaj jesteś, Wago, szefem, Ty tutaj jesteś, Ty tutaj masz jaja, Ty tutaj będziesz wchodzić, brać co jest Twoje do tego pokoju, wybijając, kurczę, drzwi razem z futryną swoją nogą, z glana wejdziesz, po prostu wejdziesz, splądrujesz, weźmiesz co jest Twoje i wyjdziesz bez żadnego ale. I tutaj widać u Ciebie bardzo mocny autorytet, bardzo duże takie poczucie bezpieczeństwa, czyli tutaj przepracowywanie pewnych traum. Nie wiem, tutaj pracujesz z psychologiem, bądź też pracujesz z jakimś life coachem, widać, że tutaj po prostu, bądź też pracujesz może ze mną jako mój klient, ale widać, że tutaj bardzo mocno jest taka uaktywnienie takiej i wyrównanie energii męskiej i żeńskiej. Ta energia męska to jest ta energia robienia, wykonywania, ta energia żeńska to jest energia budowania i kreacji. Widać, że u Ciebie to będzie bardzo tutaj ustabilizowane. Jest tutaj przy Tobie jakaś osoba przyjacielska, bądź też przy której czujesz się bezpiecznie. I powiem Tobie tak, jeżeli budujesz pewnego rodzaju związek, tutaj ta, ta forma bezpieczeństwa i przyjacielstwa jest bardzo ważna, żeby tak zacząć budować pewnego rodzaju związek. Jeżeli ktoś tutaj będzie Ciebie starał się przyspieszyć odnośnie pewnego rodzaju decyzyjności, bądź też um, zrobienia pewnych rzeczy, to nie daj się, ponieważ tutaj niekoniecznie może to być dobre dla Ciebie. Innymi słowy, bardzo duża lekcja cierpliwości tutaj jest w tym najbliższym czasie dla Ciebie. I też Też wychodzi, jak będziesz, jeżeli będziesz miała, albo miała tą cierpliwość, to tu wychodzi um, prowadzenie, e, albo inaczej, powodzenie w sprawach takich materialnych bardzo dużym. Także tu będzie jakieś bardzo, ale tutaj mówię, tu musisz wejść w tą swoją energię bezpieczeństwa, odwagi i nie bania się zaryzykować, bo jak to moja babcia mówiła, e, ten, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. E, ale odpowiedzialność też tutaj bardzo, dojrzałość i odpowiedzialność u Ciebie się bardzo mocno uaktywnia, co jest bardzo dobre. Wychodzi też u Ciebie jakiś pojazd, bądź też to może być motocykl, to może być auto, ale ciemne, ciemny kolor tutaj wychodzi. Nie wiem, czy to będzie Twoje auto, czy to będzie ktoś, kto do Ciebie przyjedzie i przyjedzie ciemnym autem i on może Tobie coś wręczyć, coś Tobie dać. Nie wiem, czemu pomyślałem o Uberze, ale, ale, ale tak. Jest też tutaj u Ciebie coś związanego z, i to dam też jako jeden z bonusów, coś związanego z jakimiś czerwonymi kablami, bądź też czerwonymi więzami. Może Ty zawiązujesz coś, będziesz zawiązywać jakąś kokardę, albo, albo coś tutaj łączysz ze sobą, co jest takiego właśnie koloru czerwonego. Aha, i też jakieś ozdoby, ozdoby nie tylko na, do domu, czy tam na zewnątrz, do ogrodów, ale też na przykład jeżeli chodzi o zwierzęta. Tutaj widać takie bardzo dużą w ogóle artys-, artystyczność u Ciebie tutaj tak wychodzi, ale też taką chęć do osiągnięcia czegoś więcej. Nauka tutaj wychodzi, nie? To to staram się powiedzieć. Nie bój się wydawać pieniędzy w coś, co da Tobie wiedzę, ale też nie bój się odczekać, bo tu widać, że to po prostu to trochę zajmie czasu. Nie bój się wejść w jakąś szkołę, bądź też pewnego rodzaju tutaj em, em, takie Jeżeli cokolwiek z czasem będzie związane, to to jest tak czy tak okej. Czemu? Ponieważ z czasem zbudujesz jeszcze większą stabilność siebie oraz swoich przekonań, a przede wszystkim też zobaczysz, co tak naprawdę chcesz. Inny taki ostatni bonus, który tutaj wychodzi, to jest coś związanego z przeprowadzką, wyprowadzką, przeniesieniem się, pójściem w jakimś nowym kierunku. Będziesz się nad tym bardzo zastanawiać, czy to będzie dobre dla ciebie, nie? Um, I ktoś z trygonu tutaj tego pierwszego, czyli baran, lew albo strzelec wychodzi przy tobie. Bardzo ciekawa energia. Aha, i czerwony jakaś suknia, bądź też jakaś szata czerwona. Um, ale tak, aha, i trzymanie długopisu. Jakbyś coś zapisywał, bo zapisywała bardzo dużo. Wszystko. Mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z tobą rezonowało, prosimy tutaj o komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, ale też przede wszystkim, jak się tobie podobało. Jeżeli jesteś zainteresowany, bądź zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę wtedy informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję tobie bardzo serdecznie, do zobaczenia. Pa!